Tomek, rozmawiamy w dość szczególnym dniu, dniu twoich urodzin. Wszystkiego najlepszego, zdrowia i nieustająco wysokiej formy.
Dziękuję bardzo.
35. urodziny w przypadku piłkarza to taki czas, kiedy można się już kusić o pewne podsumowanie dokonań, a tymczasem ty rozpoczynasz nowy etap. Ale wpierw o karierze, która toczyła się od rodzinnego Mikołowa przez Gwarek Zabrze, BKS Stal Nadwiślana Góra, GKS Tychy, Poznańską Wartę, Sandecję i dwukrotnie Chojniczankę. Spory kapitał doświadczenia.
No tak, zgadza się, gdzieś po przygodzie w Nadwiślanie poszedłem do Tychów, z Tychów już ta przygoda poszła dalej w Polskę. Gdzieś tam parę lat dobrych tułałem się po Polsce, czy na południu, czy na północy. Teraz wróciłem, można tak powiedzieć, że do siebie, tu gdzie zaczynałem tak naprawdę seniorską piłkę, do niej wracam, tu do Bielska. Dobrze się tu czułem, więc mam nadzieję, że tą aurę przeniosę tutaj na Rekord i będziemy zwyciężać.
W wywiadzie z 2017 roku dla strony Śląskiego Związku Piłki Nożnej przyznałeś, że był moment, było blisko wóz albo przewóz, gdy łączyłeś futbol z pracą przy frezarce. Chyba opłaciło się zostać przy piłce.
No opłaciło się. Był to taki moment, że byłem 50 na 50, bo to jednak ta piłka wtedy w tym niższych poziomach nie dawała takiego komfortu utrzymania siebie i dużych pieniędzy, że tak powiem, dużych w cudzysłowie, więc gdzieś szukałem jakiejś opcji, ale tak się los potoczył, że udało mi się trochę poszczelać jak na stopera i gdzieś dostałem tą szansę gry w GKS-ie Tychy i później już utrzymałem ten poziom i mam nadzieję, że go dalej będę utrzymywał.
A może nieco głębiej sięgniemy do przeszłości. Jak się grało w jednej parze środkowych obrońców z Dariuszem Rudzkim?
Trener Darek Rudzki był takim mentorem moim, bo przychodząc tam nikogo nie znałem praktycznie w tym Bielsku i pamiętam pierwszy trening, strzelaliśmy jedenastki, bo był Puchar Polski jakiś, pierwszy zaczynaliśmy i trener zażartował, że jak strzelałem karnego, to zażartował, chodź boczek na boczek i tak można powiedzieć, że się poznaliśmy i można powiedzieć też, że lubiliśmy się i dużo od Darka wyciągnąłem na boisku.
Z tytułu wieloletniej znajomości chyba nie liczysz na taryfę ulgową.
Broń Boże, ja lubię ciężko trenować, bo tylko przez to, przez rywalizację i ciężki trening człowiek robi progres. Już po tylu latach grania w piłkę wiem doskonale, że jeśli ktoś cię naciska albo ty naciskasz kogoś i ciężko trenujesz, to później jest łatwiej.
A czy pamiętasz cokolwiek z trzecioligowych meczów Rekord Nadwiślan?
Wiem, że wygraliśmy z Nadwiślanem.
Oba mecze wygraliście.
Już tak nie pamiętam tego pierwszego, ale wiem, że tu wygraliśmy, bo później, że tak powiem, Darek nas zaprosił na grilla, mnie i moją jeszcze wtedy nie żonę, do siebie na grilla, więc też było o czym porozmawiać.
A co zapamiętałeś z listopadowej wizyty Przy startowej.
Swoją sytuację, którą mogłem strzelić na 2-0 i drugą połowę, że Rekord miał przewagę, to pamiętam i też odebrałem zespół Rekordu, jak przyszło do propozycji kontraktu i transferu, to pamiętałem ten mecz pod tym względem, że graliśmy ze wszystkimi drużynami w tej lidze i jednak Rekord na tym miejscu, którym jest, a na to, co pokazał w meczu, nie zasługuje na to miejsce. Uważam, że jeśli chodzi o potencjał, to jest zespół, który na pewno może spokojnie patrzeć w górę i ja też tak liczę, więc to nie jest w cudzysłowie, że tak powiem, spadek sportowy, a wręcz można powiedzieć, trafiam do klubu, który z roku na rok coraz bardziej się rozwija. Ja to widzę, bo pamiętam, jak Rekord wyglądał 13 lat temu, jak tu byłem z BKS-em czy z Nadwiślanem i widzę, jaki progres zrobiła ta drużyna i cały klub, otoczenie klubu i to, co tu się dzieje, bo sami widzimy, teraz w tym momencie słyszymy, że klub się rozwija i myślę, że to sportowo jest bardzo dobry wybór.
To już puentując naszą rozmowę, Tomek, co będzie dla ciebie satysfakcjonujące na koniec sezonu? Spokojne utrzymanie rekordu i na przykład baraże o awans Chojniczanki?
Baraże o awans Chojniczanki z Rekordem.